Są okrągłe, mięsne i doskonale smakują z warzywami. Przepyszne pulpety w sosie leczo. I zaczynamy. Kilogram mielonego mięsa doprawiamy solą, pieprzem, łyżeczka słodkiej papryki, dwa ząbki czosnku, cebula, jedno duże jajko i 3-4 łyżki bułki tartej. Mięsko pięknie wyrabiamy. Formujemy pulpeciki, które obtaczamy w mące pszennej i podsmażamy na oleju z obu stron. Na tą samą patelnię wlatuje łyżka masła. Cebulę kroimy w kostkę i podsmażamy z odrobiną soli. Następnie cztery ząbki czosnku, jedna czerwona papryka pokrojona w paski. Dalej kroimy 10 pieczarek i po paru minutach dodajemy do papryki, a na koniec ogórki konserwowe. Do miski wlewamy jedną passatę pomidorową, dolewamy 300 ml bulionu, 3 łyżki keczupu, mieszamy, wlewamy do warzyw, dorzucamy pulpeciki i dusimy na średnim ogniu około 20 minut. I gotowe! Dziękuję, że byliście do końca i do zobaczenia w następnym przepisie.